Kameruje się?
Niestety jest odmowa.
To tradycyjnie wezmę łyka płynu chłodniczego.
Z przykrością muszę ją przeciąć. Już chyba gorzej być nie może. Ale nasz sklep wydaje które można kupować
Moi drodzy, w obliczu kryzysu musimy też pamiętać o detergentach, o proszku do prania, o oszczędności wody i ogólnie szeroko pojętej ekologii.
Z rozkładem spłat jest pan nam teraz 3 dolary. W czasie podwójnie jest pan nam teraz
Przez cały okres kwarantanny można zmienić majtki góra 3 razy.
Dolary?
To już normalnie gorzej być.
Proszę Państwa, to są zwykłe, pospolite gacie. Takie no, na grubasa, zgadza się, to są moje gacie. Generalnie majtek nie należy zbyt często zmieniać, bo to ekologia i teraz musimy też sobie z tym wszystkim jakoś radzić. Ale jak to mawiała moja babcia, choćbyś trzepał 2 tygodnie, ostatnia kropla i tak spodnie, polecam Państwu wykorzystanie jednych majtek co najmniej czterokrotnie. A mianowicie, raz ubieramy na przednią część rozrodczą majtki tak, później możemy je obrócić tak, następnie możemy je wywrócić na lewą stronę i czynność powtórzyć. Raz ubrać tak, kolejny raz tak. Jeżeli już 4 razy skorzystamy z jednych oto gaci, pora je wyprać. Aby zminimalizować zużycie detergentów i wody, należy w miejscu, gdzie znajdują się narządy, delikatnie posypać proszkiem. Następnie zwilżyć je kropelką wody,
Następny. Tak?
wziąć szczoteczkę i wyczyścić miejsce, gdzie znajdują się narządy. Czynność należy powtórzyć z drugiej strony, również obsypując je delikatnie proszkiem,
Mama, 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 robiłam sam bajki.
kropeleczka wody, szczoteczka i majtki są czyste. To samo możemy zrobić z koszulką i z innym okryciem wierzchu. Dziękuję. Kolejne porady wkrótce.